Rok 1984. Tłumaczenie Julia Fiedorczuk. Od tłumaczki. Różne bywają powody, dla których dokonuje się ponownego przekładu dzieła literackiego już obecnego w danym języku. Najczęściej tłumacz lub tłumaczka czują, iż istniejący przekład jest niedobry albo przestarzały i jako taki wymaga korekty. Czasem jednak chodzi o pokusę samodzielnego zmierzenia się z jakimś ważnym tekstem i przedstawienia własnej, niekoniecznie doskonalszej, interpretacji. Podjęłam się tłumaczenia roku 1984 z tego drugiego powodu, znajdując dodatkową motywację w fakcie, iż wykonuję tę pracę dla Wolnych Lektur, których działania na rzecz popularyzacji i zwiększania dostępności literatury są mi bardzo bliskie. Moje punkty odniesienia to dwa klasyczne spolszczenia powieści Orwella. Wersja Juliusza Mieroszewskiego z 1979 roku i o blisko dekadę później przekład Tomasza Mirkowicza, którym zaczytywałam się jako licealistka. Nie było moją ambicją poprawianie wybitnej pracy translatorskiej Mirkowicza, ani odróżnianie się na siłę tam, gdzie jego lub wcześniejsze rozwiązania zdążyły przeniknąć do potocznej polszczyzny. Określenia takie jak Wielki Brat, nowomowa czy dwójmyślenie należą dziś do popkultury i nie widziałam żadnego powodu, żeby wprowadzać nowe. Czytelnicy i czytelniczki z łatwością zauważą miejsca, gdzie pojawiają się pewne innowacje. Mam nadzieję, że zostaną zaakceptowane, podobnie jak nieco nowocześniejszy i surowszy język całości. Julia Fiedorczuk. Premiera audiobooka na kanale. Październik roku 2023.